Cześć! Witam Was na kanale Nie-zła historia, czyli tym miejscu w internecie, które zachęca do czytania literatury historycznej, gdyż wcale nie jest ona gorsza od klasycznej beletrystyki, a ma na nią tę przewagę, że przedstawione w niej wydarzenia zdarzyły się naprawdę. Książkami historycznymi najbliższymi standardowym powieściom są biografie. Przede wszystkim skupiają się na jednym konkretnym bohaterze, opisują najważniejsze wydarzenia z jego życiorysu oraz pozwalają wyjaśnić mechanizmy tego, dlaczego ich losy potoczyły się tak, a nie inaczej i dlaczego odnieśli oni sukces lub ponieśli porażkę. Dlatego też biografie często bywają podstawą znakomitych powieści lub filmów. Dziś opowiem Wam o książce, która nie opiera się na biografii znanego dyktatora, ale sama jest jego biografią stworzoną w formie powieści. Dziś opowiem Wam o książce pod tytułem Lenin, napisanej przez Ferdynanda Ossendowskiego. Akcja tej powieści rozpoczyna się pod koniec wieku XIX. Jej głównego bohatera poznajemy jako paroletniego chłopca. Nazywa się on Władimir Iljicz Uljanow. Od samego początku cechuje się nadprzeciętnymi zdolnościami. Wiedzę chłonie jak gąbka, ze szkoły przynosi same dobre oceny, otacza go krąg oddanych kolegów. Jednak już w bardzo młodym wieku styka się z ogromnym okrucieństwem. Podczas pobytu na wakacjach na wsi jest świadkiem tego, jak ojciec bije swoją córkę za to, że zaszła w ciążę z synem sąsiada. Chcąc odkupić swoje winy, owa córka decyduje się na bardzo prymitywną metodę aborcji, w wyniku której umiera. Wywiera to spory wpływ na młodego Wołodię, który utwierdza się w przekonaniu wyniesionym z domu, że Bóg nie istnieje. Kiedy młody Uljanow jest w siódmej klasie, słysząc to, czym chwalą się jego koledzy, zaczyna od nich stronić. Mnóstwo czasu spędza z książkami. Wtedy następuje kolejny przełom w jego życiu. Jego starszy brat, Aleksandr, zapoznaje go z dziełami Karla Marksa. Robią one na Władimirze takie wrażenie, że od razu budzi się w nim natura rewolucjonisty. A nasila się ona wraz ze śmiercią brata, który zostaje skazany na śmierć przez powieszenie za udział w zamachu na cara Aleksandra III. Wtedy to Wołodia poprzysięga zemstę dynastii Romanowów. Po zakończeniu gimnazjum Władimir Iljicz rozpoczyna studia prawnicze. Jednak ze względu na swoją działalność demonstracyjną zostaje umieszczony w areszcie, a następnie wydalony ze studiów. Po przeprowadzce do Samary udaje mu się w trybie eksternistycznym pozdawać egzaminy. Choć zostaje adwokatem, nie odnosi na tym polu większych sukcesów. Po przegraniu kilku spraw przed sądem w pełni oddaje się agitacji politycznej na rzecz marksizmu. Wołodia, powoli stający się Leninem, czuje, że jego przeznaczeniem jest dokonanie czegoś wielkiego. Stanięcie na czele rewolucji, która uczyni z Rosji socjalistyczny raj. Jego agitacja polityczna kończy się dla niego najpierw zesłaniem na Syberię, a następnie emigracją.
Na zachodzie Europy zastaje go pierwsza wojna światowa. A kiedy ma się ona ku końcowi, Władimir, już jako Lenin, wraca do Rosji jako ten, który ma ją zbawić. Akcja tej powieści nie kręci się jedynie wokół głównego bohatera. Raz na jakiś czas czytelnicy towarzyszą także Grigorijowi Bołdyrewowi i jego rodzinie. Jest to bardzo ciekawy zabieg, ponieważ o ile Władimir Uljanow uważa swój zryw za początek raju na ziemi, o tyle rodzina Bołdyrewów na własnej skórze przekonuje się o tym, jak ten raj ma wyglądać. Zaraz po zdobyciu Pałacu Zimowego ojciec rodziny dowiaduje się, że w nadliczbowych pokojach w jego mieszkaniu zakwaterowano dwie rodziny pochodzące z miejscowej czerni. Jako że w rewolucji wszystko jest wspólne, nowi lokatorzy w tym lokalu niczego nie szanują, powoli dewastując mieszkanie, na której Grigorij Bołdyrew pracował przez całe życie jako inżynier. Rodzina przenosi się zatem na wieś, gdzie jej członkowie stają się świadkami kolejnych przerażających efektów bolszewickiej rewolucji. Powieść Ferdynanda Ossendowskiego pod tytułem Lenin opowiada o wielu ważnych wydarzeniach z życia sowieckiego dyktatora. Jednakże paru bardzo istotnych informacji mi w niej zabrakło. Autor nie wspomina na przykład o tym, że powrót Władimira Ilicza do Rosji był efektem pomysłu Niemców, bodajże generała Ericha Ludendorffa, oraz o tym, że Niemcy dali mu pieniądze na rozpętanie w Rosji rewolucji, wyposażając go w aż 9 ton złota. Jednakże książka ta została wydana w roku 1930, więc autor wszystkiego mógł nie wiedzieć. Poza tym bardzo brakowało mi tutaj przytoczenia słów, jakie Lenin wypowiedział zaraz po zdobyciu Pałacu Zimowego. Chodzi mi tu konkretnie o słowa: raz zdobytej władzy nigdy nie oddamy. Chyba nikt nie ma co do tego wątpliwości, że najważniejszym elementem każdej powieści jest jej główny bohater. Prawdopodobnie wszyscy lubimy, kiedy w książkach dużo się dzieje, ale nawet kiedy fabuła jest trochę bardziej statyczna, to jest coś, co sprawia, że się od niej nie odrywamy. A tym czymś jest charyzmatyczny główny bohater, który bierze ciężar akcji na swoje barki i sprawia, że chcemy tę książkę czytać dalej. W tej powieści mam z tym problem. Mamy tu do czynienia z głównym bohaterem, o którym narrator mówi, że jest on charyzmatyczny, ale w jego działaniach w ogóle tego nie widać. Tę charyzmę praktycznie da się odczuć tylko w sytuacjach, kiedy po jakichś naradach Władimir Iljicz zaczyna pisać kolejne artykuły oraz treści propagandowe. Brak charyzmy nie jest jedyną wadą Lenina jako głównego bohatera. Kiedy czytałem biografię Franza Józefa, Karla XII czy Napoleona, czytelnik miał pełną dowolność w postrzeganiu ich jako osoby pozytywne lub negatywne.
W przypadku tej powieści takiej możliwości nie ma, ponieważ od samego początku non-stop narrator przedstawia go jako kogoś wybitnego, najmądrzejszego i pozbawionego wad. Poza tym Władimir Iljicz jest w tej książce bardzo hermetyczny. Przez całą jej fabułę styka się z różnymi sytuacjami, które nie wywierają na niego żadnego wpływu. Przez cały czas sztywno trzyma się swoich poglądów, niczego się nie uczy, a nad swoim postępowaniem nie ma żadnej refleksji. Inną słabą stroną tej książki jest niemalże brak bohaterów drugoplanowych. Spośród towarzyszy, z którymi Lenin wprowadza komunistyczny raj, jedyną wyrazistą postacią jest szef specjalnej komisji utworzonej do walki z kontrrewolucją, czyli Feliks Dzierżyński. Zostaje on przedstawiony przez narratora jako człowiek zimny i pozbawiony wszelkich uczuć psychopata, który jest gotów zrobić wszystko, żeby tylko osiągnąć wyznaczony sobie cel. Nawet dojść do niego po trupach. Tutaj bardzo wymowna jest scena, w której Dzierżyński wchodzi do gabinetu Lenina i żąda od niego uczynienia go szefem rządu Polski po podbiciu jej w wyniku wojny polsko-bolszewickiej. Pozostali bohaterowie drugoplanowi, poza żoną Lenina i Bułdyrewami, są właściwie zmarginalizowani. Boli w tym przypadku trochę niewidoczność Stalina, ale też pamiętajmy o tym, że powieść ta powstała w roku 1930, czyli zaledwie 6 lat po śmierci Władimira Iljicza i tworzący ją Ferdynand Ossendowski o pewnych rzeczach mógł po prostu nie wiedzieć. Tym, co autorowi tej powieści naprawdę się w niej udało, są opisy tego, co działo się w Rosji po wybuchu rewolucji październikowej. Tak przy okazji, we frazie Wielka Rewolucja Październikowa są aż trzy kłamstwa, ponieważ nie była ona wielka, nie była rewolucją i nie była nawet w październiku. Z ogromnym smutkiem czytałem o tym, jak rosyjska hołota wparowała do Pałacu Zimowego i zaczęła dewastować wszystko, co tylko wpadło jej w ręce, w tym chociażby portret cara Aleksandra III. Zachowanie czerni zrobiło również bardzo złe wrażenie na dwóch funkcjonariuszach komunistycznych, którzy po wejściu do carskiej sypialni stali się świadkami zabawiania się dwóch prostytutek z młodymi mężczyznami. Bardzo smutne i przykre emocje w tej powieści budzi także czytanie o tym, jak wyglądało wprowadzanie komunizmu na wsiach. Zabieranie ludziom własności prywatnej, ziemi, narzędzi, jakichś kosztowności nie stanowiło szczytu brutalności. Poza zrównaniem majątkowym postanowiono kobiety i mężczyzn zrównać także pod względem obyczajowym. Tutaj bardzo smutno czytało mi się scenę, w której młody chłopak zażądał od swojej narzeczonej oddania mu się na tydzień przed ślubem jako przykładnemu komuniście. A kiedy ta odmówiła, chłopak zaciągnął ją do szopy, gdzie czekali jego koledzy, Zgwałcił ją na ich oczach i przy ich udziale, a następnie zostawił, żeby tamci też skorzystali. Powieść biograficzną Lenin autorstwa Ferdynanda Ossendowskiego oceniam jako średnio udany eksperyment. Jej największą siłą jest to, że pozwala ona czytelnikowi przekonać się, czym tak naprawdę był bolszewizm oraz jak wyglądało wprowadzanie go z perspektywy autora mu współczesnego. Książka ta została wydana w roku 1930. Z drugiej strony to jest jednak powieść, a od powieści oczekuje się czegoś trochę innego. Główny bohater jest mdły i kreowany przez narrację, bohaterowie drugoplanowi niewidoczni, a wydarzenia często po prostu się dzieją i czytelnik musi to zaakceptować. Trochę szkoda, bo potencjał tej historii jest niesamowity. Mam nadzieję, że po lekturze biografii Lenina autorstwa Wiktora Sebastiena będę trochę bardziej zadowolony. I to tyle ode mnie na dziś. Mam nadzieję, że mój materiał się Wam podobał. Jeżeli tak, to zachęcam do zostawienia pod tym filmem pozytywnej oceny oraz napisania komentarza. Zachęcam również do kliknięcia przycisku subskrypcji. Zajrzyjcie także na mój fanpage na Facebooku oraz odwiedźcie moją biblioteczkę na Lubimy Czytać, są one podlinkowane w opisie. Dajcie też znać w komentarzach jeszcze, jakie tematy Was interesują, jakie książki mi polecacie, jakie chcecie, żebym przeczytał. Ja czytając te książki, przygotowując dla Was te filmy, ciągle się czegoś uczę, dzięki czemu stale się rozwijam. Także tyle ode mnie. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!